Dzień dobry. Nic się nie popsuło i dobrze mnie słychać, więc nie ma potrzeby, żebym powtarzał. E, parafrazując wielkiego Polaka, witam już po wyborach e, z nowym monologiem. Trochę się nie słyszeliśmy, ale teraz obiecuję, że regularność już wróci. E, teraz w tym monologu zajmę się wyborami, omówię to, co wkrótce się stało i co aktualnie się dzieje w polskiej polityce. Nie będę tutaj żadnych prognoz tworzył, bo uważam, że to nie ma sensu. Prognoz może być teraz wiele, a potem może się stać coś zupełnie innego. Więc e, najwyżej, jeżeli coś ciekawego będzie się działo, to będę to komentował w kolejnych monologach. E, a więc po kolei. E, na początek e, frekwencja w tych wyborach oczywiście rekordowa wysoka, pierwszy raz powyżej siedemdziesięciu procent w historii trzeciej R P i to wydaje się, że wynikało głównie z faktu zmobilizowania się przeciwko czemuś. W tym wypadku Polacy najwidoczniej uznali, że potrzebne jest przewietrzenie polskiej polityki, że jeśli PiS jeszcze raz zostanie wybrany, to jakoś zabetonuje, zamrozi już ten układ władzy i zaczną się jakieś nieprzyjemne procesy. W związku z czym, tak jak osiem lat temu, w ostatniej chwili nagła mobilizacja i przed prezydenckimi, i przed sejmowymi wyborami doprowadziła do pożegnania ówczesnej ekipy, czyli Platformy koalicyjnej z P S L-em. Tak, teraz ta mobilizacja doprowadziła do najprawdopodobniej pożegnania się PiSu z władzą. Cztery lata temu mieliśmy taką mobilizację, którą, której sprawcą był PiS, którego prezenty socjalne sprawiły, że grupy ludzi, które wcześniej nie chodziły na wybory, bo uważały, że z polityki nic dla nich nie wynika, wtedy doceniły, zagłosowały raz, wygląda na to z wdzięczności na PiS, w większości przynajmniej. Teraz PiS stracił nieco głosów, około pół miliona względem poprzednich wyborów. Za to przyszła mobilizacja, która PiSowi zaszkodziła, a pomogła partiom tej Paktu Senackiego, powiedzmy, tak jak to Kosiniak-Kamysz zbiorowo ujmuje w, w swoich wypowiedziach w ostatnich dniach. Jeśli chodzi o nazwiska, o ludzi, którzy się dostali albo nie dostali do Sejmu, no to jest parę miłych niedostań się do Sejmu. Myślę, że dobrze, że nie będzie w nim takich ludzi jak Robert Bąkiewicz czy Iwona Śledzińska-Katarasińska.
którzy raczej, no Bąkiewicz to, to nie jest człowiek, który akurat szczególnie chyba lubi tryb takiej pracy parlamentarnej, on woli raczej jakieś inne sprawy, że tak to ujmę. No a Śledzińska-Katarasińska, no to już weteranka, która od bycia taką gomułkowską, antyżydowską, antysemicką dziennikarką przeszła przez Unię Demokratyczną, Wolności, później przez Platformę. Już nic nie robiła w tym Sejmie, więc dobrze, że jej nie będzie. Miła niespodzianka, jeśli chodzi o dostania się do Sejmu, to miała miejsce w moim okręgu wyborczym numer trzynaście, czyli Kraków i, i kilka powiatów sąsiednich. Na liście Lewicy nie dostał się Maciej Gdula i bardzo dobrze, bo cztery lata jego poselskiej pracy to nie miały w sobie nic, co byłoby godnego zapamiętania, bo po prostu nie wykonywał tej pracy i całkowicie olał nie tylko okręg wyborczy, z którego pochodzi, ale chyba swój w ogóle poselski mandat. Za to dostała się do Sejmu numer dwa z listy Lewicy Daria Gosek-Popiołek, która była pracowita przez ostatnie cztery lata, więc no, o ile cztery lata temu z tego okręgu wyborczego Lewica wprowadziła dwoje posłów, właśnie Gdulę i Gosek-Popiołek, to teraz zanosiło się na to, że będzie to właśnie jedna osoba tylko i dobrze, że jest nią Daria Gosek-Popiołek, a nie Maciej Gdula. Niestety dostało się do Sejmu parę, paru ludzi, którzy na pewno niczego dobrego tam nie wniosą i pewnie lepiej, żeby ich w nim nie było. Szkoda, że będzie w Sejmie Łukasz Mejza, szkoda, że będzie Anna Żukowska, szkoda, że będzie Roman Giertych. No ale takie jest życie. Nie zawsze się, się ma to, co się chce, no a w sumie może akurat w tych okręgach wyborczych, w których dostali oni głosy, to, to może akurat ma się to, co się chce, skoro, skoro ludzie na nich zagłosowali. Wygląda na to, że w Sejmie i w Senacie zmienią się marszałkowie. Nie będzie Elżbiety Witek, nie będzie Tomasza Grodzkiego i też pozwolę sobie ujawnić moją opinię. Też myślę, że dobrze, bo żadne z nich nie zrobiło przez ostatnie cztery lata nic, co uczyniłoby ich godnymi zapamiętania i miłego wspominania. Czy nowi marszałkowie będą lepsi? No, oczywiście mam nadzieję i pewnie wszyscy mamy nadzieję, że tak, ale czy będą, no to ich praca już nam pokaże. Teraz komentarz co do wyniku wyborów i co do tego, co się działo w trakcie kampanii.
W zasadzie sprawdziły się moje obserwacje z monologu Wakacje z polityką sprzed paru miesięcy. Kampania dwóch głównych partii, Platformy i PiSu, to w zasadzie była kampania antyPiSu i antyP O. Nie było raczej wiele tam innych rzeczy w języku tych dwóch partii, które mówiłyby: my jesteśmy fajni, my jesteśmy najbardziej godni zaufania, najlepsi. Tylko raczej było mówienie, dlaczego tamci są źli, a my jesteśmy jedyną obroną przed tamtymi. PiS zbudował swoją kampanię na, na Tusku przez w zasadzie od lipca. Cały czas było wałkowanie Tuska i to przypominało trochę to, co robiła Platforma osiem lat temu. Platforma przed wyborami mówiła cały czas, że idą Kaczor z Macierewiczem, wprowadzą dyktaturę, będą nas zamykać. Tak jak to napisał Jarosław Kurski z Gazety Wyborczej, obudzi nas walenie pięścią w drzwi o szóstej rano i nie będzie to, nie będą to drzwi sąsiada. Tak, no to tym razem PiS mówił, idzie Tusk, znowu będzie bezrobocie, będziemy wszyscy y, pracować do śmierci na czternasto i czterodziesięcioprocentowym bezrobociu w wyprzedanym majątku państwowym wśród hordy migrantów, które Tusk nam tutaj przyśle, bo jest agentem Brukseli, Berlina i Putina. No a z kolei Platforma już starą swoją śpiewkę serwowała, czyli precz z Kaczorem dyktatorem. To są ostatnie wolne wybory, najważniejsze od osiemdziesiątego dziewiątego. Cztery lata temu też były najważniejsze, osiem lat temu. Tak więc y, y, wynik tych partii sumaryczny był y, nieco mniejszy niż, przynajmniej procentowo, niż cztery lata temu y, i zbliżony do, do tego sprzed ośmiu lat. I teraz y, było bardziej, bardziej godna uwagi była moim zdaniem kampania mniejszych partii, czyli Trzeciej Drogi, Lewicy i Konfederacji. Przez jakiś czas wydawało się, wtedy gdy nagrywałem właśnie te wakacje z polityką, że Konfederacja najbardziej zyska na, na ludziach, którzy nie chcą Kaczyńskiego i nie chcą Tuska, ale potem w ciągu wakacji, w drugiej połowie lipca, akurat po moim monologu, wszystkie partie polityczne zaczęły w swoich wystąpieniach stanowczo polemizować z Konfederacją. Tego wcześniej nie było, bo wcześniej reszta partii raczej przyjęła takie nastawienie, że Konfederacji, o Konfederacji milczymy. A, a wtedy w tej drugiej połowie lipca zaszła zmiana i partie zaczęły właśnie kłócić się z Konfederacją, co wydaje się, że zaczęło szkodzić tej partii. Trzecia Droga też zaczęła troszkę więcej mówić o przedsiębiorcach i działalności gospodarczej, więc chyba część takich, powiedzmy, Właśnie normalsów, którzy powiedzmy nie mają jakichś silnych narodowych przekonań, ale liczyła się dla nich wolność gospodarcza, może zaczęła się wahać w kierunku trzeciej drogi. Poza tym oczywiście wypowiedzi czy to Brauna, czy Korwin-Mikkego na pewno nie pomagały Konfederacji. No i jak rozmawiałem z wyborcami tej, tej partii, to raczej byli niezadowoleni. Obwiniają ich że, o to, że, że ich partia osiągnęła słabszy wynik niż mogła przed nich, przez nich, chociaż tak czy inaczej zwiększyła swój stan posiadania w Sejmie, bo wcześniej ma, miała jedenastu posłów, a teraz będzie ich miała osiemnastu, czyli już będzie pełnoprawnym klubem parlamentarnym i pewnie dostanie swojego wicemarszałka. Największym wygranym tych wyborów i największym pozytywnym zaskoczeniem jest wynik, pozytywnym zaskoczeniem dla polityków z tej partii jest wynik Trzeciej Drogi, która w sondażach była niedoszacowana. Były takie sondaże głównie tych mediów, które domagały się jednej listy partii Paktu Senackiego, tej antypisowskiej opozycji, które chciały zagnać Trzecią Drogę albo pod próg, albo do Tuska. Gazeta Wyborcza, Radio Tok F M, OKO Press, one publikowały takie sondaże, w których Trzecia Droga była systematycznie pod progiem. W innych sondażach miała ciągle około dziewięć do dziesięciu procent. Widać było w ostatnich dwóch tygodniach pewien wzrost, bo zaczęły się sondaże ukazywać takie, w których to było jedenaście, czasami dwanaście procent. Dlatego w tym moim, w tej mojej prognozie we wpisie na kanale w piątek przedwyborczy napisałem, że mój typ na wynik Trzeciej Drogi to jest trzynaście procent. Okazało się, że to jeszcze było trochę za nisko, prawdopodobnie dlatego, że ten dodatkowy jeden punkt albo półtora punktu przybyło od taktycznych wyborców, którym zależało na tym, żeby PiS stracił władzę. Obawiali się, że Trzecia Droga nie wejdzie do Sejmu, więc żeby pomóc jej z tym ośmioprocentowym progiem wyborczym, to zagłosowali na nią. I być może te, te zjawiska złożyły się na, na dobry wynik Trzeciej Drogi. Poza tym no, Marcin Mastalerek na przykład, czyli no, teraz już minister w kancelarii prezydenta, a osiem lat temu e, twórca jego zwycięskiej kampanii. E, tak jak on zauważył, m, Trzecia Droga miała dobrze skonstruowane listy, takie, których, e, których kandydaci pracują na wynik. Z kolei PiS miał źle skonstruowane listy.
źle ułożone, nie tylko jeśli chodzi o kolejność kandydatów, ale też rozmieszczenie kandydatów po okręgach i zawartość też, też tych list. Niektórych tam nie było, inni tam byli, którzy nic nie wnosili. I PiS w ten sposób poniósł porażkę. Dobiegł pierwszy na metę, ale, ale wszystko wskazuje na to, że straci władzę. Co do trzeciej drogi, wracając jeszcze do niej, to ona na ostatniej prostej wydaje się, że tym dużym wysiłkiem kampanijnym Kosiniaka i Hołowni przyciągnęła wielu takich właśnie niezdecydowanych ludzi, takich, którzy nie są kibicami polityki, tylko zastanawiają się właśnie w ostatnich paru tygodniach przed wyborami, kogo poprzeć. Trzecia droga przyciągnęła ich i wydaje się, że to jest szansa dla Kosiniaka i Hołowni, żeby rzeczywiście zbudować się w roli, powiedzmy, rozgrywających w polskiej polityce. Tylko warunkiem wykorzystania tej szansy będzie rzeczywiście ich zdolność do utrzymania autonomicznej, podmiotowej polityki w rządzie Tuska. Wyborcy Trzeciej Drogi wiedzieli, że Trzecia Droga stworzy koalicję z Platformą, bo Trzecia Droga o tym otwarcie mówiła, ale spodziewam się, że zwłaszcza ci normalsi, którzy przybyli w ostatnich trzech tygodniach kampanii i oddali głos na Trzecią Drogę, oczekują, że Trzecia Droga rzeczywiście będzie trzecią drogą, czyli nie będzie miała wad Kaczyńskiego, nie będzie miała wad Tuska, może mieć jakieś tam swoje wady, ale że rzeczywiście będzie autonomiczna i przyniesie jakiś powiew świeżości, jakąś zmianę w polskiej polityce. No i jeśli ci dwaj politycy, jeśli P S L i Polska dwadzieścia pięćdziesiąt zdobędą się na taką samodzielną politykę w ramach rządu Tuska, jeżeli będą pokazywać, co sądzą i stawiać sprawy stanowczo, to mają szansę zbudować się politycznie. Jeśli natomiast okaże się, że Tusk przyciśnie ich na tyle mocno i nie znajdą w sobie siły, żeby, żeby się oprzeć i, i będą biernym członkiem tego rządu, no to wtedy to łączne poparcie dla Trzeciej Drogi pewnie spadnie z powrotem w okolice dziewięciu do dziesięciu procent. I teraz kontynuując trochę trzecią drogę, ale przechodząc też ponownie do PiSu, warto zauważyć, w jakiej Wydaje się smutnej sytuacji znalazł się PiS po tych wyborach. PiS jest ugrupowaniem, które pierwsze dobiegło na metę i ma najwyższy słupek poparcia, ale nie będzie w stanie rządzić. Dlatego, że pozbawiło się samo w ciągu ostatnich ośmiu lat zdolności koalicyjnej. Jestem pewien, że wyborcom trzeciej drogi, zwłaszcza P S L-u, obyczajowo jest bliżej do PiSu niż do Lewicy na przykład, która będzie współtworzyć ten rząd. Jestem pewien, że gospodarczo tym, tym wyborcom, zwłaszcza P S L-u, może być nawet trochę bliżej do PiSu niż do Platformy. Jestem pewien, że Konfederacji w kwestii relacji z Unią, w kwestiach obyczajowych też jest bliżej do PiSu niż do pozostałych partii. Ale mimo tego PiS nie jest w stanie stworzyć sobie większości w parlamencie. Dlatego, że, tak jak powiedziałem, przez ostatnie osiem lat zapracował sobie na brak zdolności koalicyjnej. Zauważmy, że w Sejmie dwa tysiące piętnaście dziewiętnaście PiS złamał tradycję sejmową, że każdy klub parlamentarny ma swojego wicemarszałka. Wtedy PiS nie pozwolił P S L-owi, klubowi P S L-u, który przekroczył tam te piętnaście osób wymagane do, do bycia klubem, nie pozwolił P S L-owi mieć swojego wicemarszałka, co bardzo zdenerwowało ludowców. PiS prowadził wiele takich, zwłaszcza samorządową kampanię, która, której głównym celem było nie wypchnięcie ludzi Platformy, tylko właśnie ludzi P S L-u z sejmików czy rad powiatów. To też działacze P S L-u dobrze PiSowi pamiętają. PiS chociażby mógł w dwa tysiące dwudziestym roku nie robić wyborów kopertowych, czym naraził się mocno na utratę zaufania ze wszystkich, u wszystkich pozostałych partii obecnych wtedy w Sejmie, mających tam swoje kluby i koła, w tym właśnie Konfederacji czy P S L-u. PiS mógł nie mówić w ostatnich tygodniach kampanii wyborczej, że P S L to jest partia skrajnie antyklerykalna i niebezpieczna dla Polski, tak? Tak jak to mówił Kaczyński, mając chyba nadzieję, że nagle wyborcy przejdą z trzeciej drogi do PiSu albo zdemobilizują się i nie pójdą głosować.
PiS mógł chociażby ostatniego dnia kampanii wyborczej nie wypuszczać taśm sugerujących, że Konfederacja i Marian Banaś to są w rzeczywistości agenci Tuska. Problem jest w tym, że PiS od uzyskania tej samodzielnej większości w dwa tysiące piętnastym cały czas zachowywał się tak, jakby miał już samodzielnie rządzić na wieki, jakby już nigdy nie potrzebował się z nikim dogadywać. W związku z czym wprowadził taką narrację, że jest dobry PiS, zły układ mafii okrągłostołowej, czyli wszystkie pozostałe partie, i złe ruskie onuce, czyli Konfederacja. Taka partia, która tak wszystkich rozstawia po kątach i mówi, że są źli, a tylko PiS jest dobry, no sama pozbawia się zdolności koalicyjnej <laughs> i później te zapewnienia Przemka Czarnka w Polsat News, że P S L to jest super partia konserwatywna, chrześcijańska, wiejska, chłopska, ludowa i tak dalej, to no można już tylko witać jakimiś parsknięciami śmiechem i, i memami. Pokażę zresztą na koniec tego filmu mema z Przemkiem Czarnkiem właśnie, odnoszącego się do tej sytuacji. PiS był przekonany, że zawsze będzie rządził wiecznie, bo albo uda się kogoś zepchnąć pod próg, tak jak na przykład w dwa tysiące piętnastym prezentem dla PiSu było niewejście, nie wejście Lewicy i partii Korwin do Sejmu, dzięki czemu PiS zdobył dodatkowe mandaty do samodzielnej większości, albo jakąś sztuczką w stylu rozdania wozów strażackich, żeby napompować frekwencję. Teraz liczył, że zdobędzie samodzielną większość, jak będzie dowoził ludzi na wsi do lokali wyborczych, bo uznał, że cała wieś jest ich. Okazało się, że jednak, że jednak niekoniecznie. PiS nie zadbał o swojego potencjalnego koalicjanta, nie robił zupełnie nic przez te osiem lat. No i teraz na własne życzenie znalazł się w takiej sytuacji, w jakiej jest. Co zauważał też między innymi jeden z rozmówców na, na moim kanale, Jan Parys, z którym w styczniu rozmawiałem. On miał parę dni temu miał taką, taką wypowiedź na spotkaniu prawicowych dziennikarzy w klubie Ronina, że, w której sam zauważył, że PiS pozbawił się tej zdolności koalicyjnej i, i, i miał rację, tak? Dlatego teraz rozwinąłem twórczo te, te obserwacje.
Tak więc prezentuje się sytuacja po wyborach dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Będzie nowa władza, która pewnie do końca roku powstanie. Zobaczymy, czy będzie rządzić lepiej niż ta, której Polacy podziękowali w ostatnich wyborach. Miejmy nadzieję, że, że nam będzie się żyło w Polsce jak najlepiej, niezależnie od tego, kto nią rządzi. I to chyba tyle na teraz. A następnym filmikiem będzie już, obiecuję, wywiad z byłym politykiem z trzeciej R P. Mam już jednego konkretnego w głowie. Jak się umówię z nim na, na rozmowę, to napiszę, z kim to będzie. Mam nadzieję, że się uda i że to będzie ciekawa rozmowa, że Wam się będzie podobało. To tyle na teraz. Dziękuję za uwagę. Jak macie jakieś myśli, to dzielcie się nimi w komentarzach. Do zobaczenia i do usłyszenia.